Włodek, weź prawo jazdy, motocykl stoi już rok, kurwa, bo inaczej go rozwalę. Znowu wlazłeś na mój samochód? Co jej będzie, Włodek? O kurwa. Przepraszam.
Deadpool! Kurwa, tylko ja będę sprzątać! Pierdolę ja to wszystko!
Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the craze of my
Zostaw mój samochód w spokoju. Włodek, chcę tylko trochę dorobić na Uberze. Pożyczysz mi furę na wieczór? Ja pierdolę. Włodek, ile można strzyc facetów? Brody, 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 daj spokój. Nie mogłeś wymyślić czegoś lepszego, żeby tu piękne kobiety przychodziły? Nie byłoby lepiej?
Przestań pierdolić głupoty. Do roboty!
Poproszę strzyżenie brody. O kurwa. Bóbr? Ja pierdolę, muszę przestać z tą marihuaną.
Włodek, a Piotr zrobił nam tę farę w aucie. Mogę jechać do domu Audi albo motocyklem.
Stary, jeszcze nie piątek, a ty już nawalony. Metro Natolin, 5 minut.
Daj spokój.
Włodek, kurde, proszę wybaczyć. Opóźniam się. Metro się zepsuło. Jezu Maryjo, czego ja tu jeszcze nie wymieniłem? To się po prostu nie opłaca. Deadpool!
Give us sausage.
One second, I'm here, Włodek. Wlodek! O matko!
Dzień dobry, mam pytanie. Chłopaki, czy wy robicie dzieci?
My dzieci robimy?
Dzieci nie robimy, ale strzyżemy od 7 lat.
Włodek, ja zatankuję wszystko dobrze. Kup mi hot doga, proszę. A kurwa, gdzie gaśnica, Jezu?